Daj mi, panie, rozpoznanie, bym wiedziała, co jest co. Czy mam wszystko mówić mamie, czy zachować to i to? To i to, ten i ta, Deus ex machina. Daj mi, panie, rozpoznanie, kim ja jestem, kim ach kim. Czy mam zostać leśnym drwalem, czy z wojskami zdobyć Rzym? To i to, ten i ta, Deus ex machina. Daj mi, panie, rozpoznanie, czy ja z dobrych, czy ze złych. Czy to twoje jest rozdanie, czy mam karty w rękach swych? To i to, ten i ta, Deus ex machina. Daj mi, panie, rozpoznanie, czy mam oddać się na złom? Czy dostawszy tęgie lanie, jeszcze nie pchać się na prom? To i to, ten i ta, Deus ex machina. Daj mi, panie, rozpoznanie, czy szaleństwo jest tuż, tuż? Czy to tyś miał, panie, w planie, żeby nie żałować róż? To i to, ten i ta, Deus ex machina. Daj mi, panie, rozpoznanie, czy zaryczy ranny łoś? Kiedy przyjdzie już konanie, czy zapali światło ktoś? To i to, ten i ta, Deus ex machina. To i to, ten i ta, Deus ex machina. To i to, ten i ta, Deus ex machina. To i to, ten i ta, Deus ex machina.
To i to szyk i bzik, rapete papete. To i to szyk i bzik, rapete papete, pstryk.
Ale Marek, normalnie widzę, że jesteś rok, rok starszy, bo wolno ci to szło. Tak byś zawsze biegał.